Dzień dobry moi drodzy, w drugim dniu, w kolejnym dniu. Patrzcie, nie mamy słońca i trochę różnica, nie? Wczoraj o tej porze mieliśmy pięknie, pięknie, jasno i ładne niebo, piękny wschód. Ociepliło się, jest zero stopni, nawet będzie plus jeden dziś. Nie wiem o co kaman, straszyli minus osiem, minus jedenaście, a tymczasem się ociepla. Wcale mi to nie na rękę, żeby było na plusie, tak szczerze. Ścieżki zaleje, to wszystko będzie mokre. No ale to miejsce, kochani, rządzi się chyba innymi prawami natury, ponieważ, i wyczytałem to dopiero w domku, ponieważ jest tam mapa tego parku. Jest, są jakieś legendy, tu zajdź, tam zajdź, nie? I jest napisane, że jakieś miejsce, na które sobie też oczywiście pójdziemy, punkt widokowy, jest bardzo piękne, kiedy pójdziesz w głęboką zimę, czyli marzec, kwiecień. What? Czyli w marcu, w kwietniu jest tu bardziej zasypano, bardziej mroźno niż, e, niż teraz? I tego akurat nie wiedziałem, nie? Zresztą ciężko to wszystko przewidzieć, nie? Troszkę nam nasypało przez noc. Dobra kochani, jestem już na kolejnym domku. Już się tutaj rozpakuję, żeby plecak mieć o wiele lżejszy. Kochani, wszedłem dwa kilometry, zobaczcie, jaka koszulka cała mokra, nie? Ajajajajaj, no nie, nie mam dobrych ciuchów na ten wyjazd, ponieważ miało być zimniej i to o wiele. I po prostu tak w tej kurtce tak się zagrzewam, że szok, jest zmiana planów. Sucha merino, na to sweterek merino i w plecak wrzucę jeszcze na wszelki wypadek bluzę i, i dziś bez kurtki w ogóle łażę i myślę, że to będzie wystarczające. No dobra kochani, jesteśmy z powrotem na naszym szlaku i dzisiaj pójdziemy sobie do Naske. Jest to wioseczka, która znajduje się już troszeczkę za parkiem. Przejdziemy sobie przez tą wioskę i pójdziemy sobie do miejsca ciut za, ale to też jest jako rezerwat przyrody.
No dobra, zeszliśmy stamtąd. Jesteśmy blisko wody. Całkiem ładne podejście mnie czeka w drodze powrotnej. He. No nawet mamy trochę słońca, moi drodzy. Akurat ja jestem w cieniu, ale spoko, jest, <laughs> jestem, jest mi naprawdę ciepło. U, kochani, ale się tu idzie umordować, naprawdę. Ale jest przyjemnie, to fakt. Jest przyjemnie. Fajna zimowa aura, ładna, ładna. I tak się cieszę, że tutaj jest ścieżka poprowadzona, tak swoją drogą. To kto to zrobił? No, administracja parku, tak? Musiała zadbać. Zobaczcie, no normalnie jest wyżłobione przejście, nie? Tutaj mam śnieg po kolana. To by były jaja, to by się szło. No beznadziejnie, na dłuższą metę, ulala. Swoją drogą ładnie to wygląda. Widzicie górę? To już jest nasz park, a to jest droga z tej wioski, do której właśnie my zmierzamy.
Kochani, te ich oznaczenia to o kant dupy, że tak się wyrażę. Tam było cztery kilometry, trzy chyba przecinek osiem w ogóle dokładnie, nie? Już przeszedłem pięć i jeszcze myślę, że mam ze dwa, tak na, na oko, nie? Na mapie jak popatrzyłem. Idę najkrótszą trasą jak się da. Dobra kochani, jestem w wioseczce. Problem jest taki, że nie zdążymy dojść tam, gdzie chciałem dziś dojść niestety, bo no bo nie wiedziałem, że w praktyce będę tyle tutaj szedł. <laughs> A też mogłem wyruszyć wcześniej. No i też było dalej, bez jaj. Ściemnili z tym trochę, nie? Ale nic się nie dzieje, nie ma tego złego. Eee, I tak mamy ładne widoczki, jest tu jakieś jeziorko. O godzinie trzynastej bez żadnego ale muszę się stąd zawijać na domek, ponieważ o szesnastej trzydzieści jest już zupełnie ciemno. szesnasta to jest godzina, o której muszę już być na miejscu, aby nie szwendać się w tym terenie po ciemku. Tu dosłownie kawałek stąd jest miejsce, które brałem pod uwagę na pierwszy nocleg idąc z autostrady, jeśli bym wysiadł troszeczkę dalej, nie? E, tutaj gdzieś jest ta wiata. Moi drodzy, ale w ogóle powiedzmy sobie coś o Szwecji. Zacznijmy od dalszych, dawniejszych czasów, czyli średniowiecze. Południowe obszary obecnej Szwecji były to tereny praojczyzny Germanów. Zresztą Szwedzi wywodzą się z Germanów, są ludem germańskim. Na terytorium północnym i środkowym mieszkali sobie Wikingi, którzy zresztą jeździli w okresach od dziewiątego do jedenastego wieku na wyprawy łupieżce, głównie na Ruś albo Bizancjum. W jedenastym wieku tworzyło się już państwo szwedzkie i następowała jego chrystianizacja, a w wieku dwunastym trzynastym Szwecja podbija Finlandię. O proszę, to była moja wiatka zaznaczona na wszelki wypadek, jakbym nie dotarł do parku. Jakby nie padało, to by było ok, bo wiatru nie ma. <laughs> Także spoko, ale udało się dotrzeć na szczęście do parku, bo wylazłem od innej strony. Moi drodzy, teraz polecimy troszeczkę dalej, czyli do szesnastego wieku, ponieważ Polska odcisnęła się, no znajduje się na kartach historii Szwecji, ponieważ w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim do tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego Szwecja była e, połączona poprzez Unię Szwedzko-Polską z Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Natomiast w siedemnastym wieku Szwecja podbija część Łotwy i całe terytorium Estonii, co zresztą mm, możemy się domyślać, bo w moim odcinku, nie wiem, czwartym albo piątym z Estonii natrafiłem właśnie tam na północy kraju, czyli właśnie blisko już Finlandii, no Skandynawii. Były wioski, gdzie na tablicach były nazwy po estońsku, jak i po szwedzku. W tym również wieku Szwecja prowadzi wojny z Danią, Polską, Rosją, rzecz jasna, a udział w wojnie trzydziestoletniej w latach tysiąc sześćset trzydziestym do tysiąc sześćset czterdziestego ósmego sprawia, że Szwecja staje się mocarstwem. Natomiast w wieku osiemnastym po klęsce wojny z Rosją, no tracą status mocarstwa i tracą też część terytorium na rzecz właśnie Rosji. W tysiąc osiemset ósmym roku, po przegranej z Rosją, Szwecja traci Finlandię, przez co Finlandia staje się wielkim księstwem Finlandii, ale pod panowaniem rosyjskim, także ta wolność i swoboda to tak w cudzysłowie zapewne, nie? Natomiast wygrana wojny z Danią doprowadza do przyłączenia do Szwecji Norwegii, ale ma to charakter unii personalnej, czyli nie jest to do końca okupacja. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, po prostu kraj jest pod rządami drugiego kraju, ale ma jakby swoją autonomię i swoją władzę. Jednak jest jakby pod panowaniem, no w tym wypadku Norwegia pod panowaniem szwedzkim, nie? Teraz, moi drodzy, mamy początek dwudziestego wieku, gdzie zmiany ustrojowe, które były wprowadzane już pod koniec wieku dziewiętnastego i początek dwudziestego wieku jest takim dość przełomowym chyba dla Szwecji, można tak rzec. Na przykład reforma parlamentu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, powstanie nowoczesnych partii, a także prowadzenie rządów parlamentarnych oraz powszechne prawo wyborcze wprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku czyni ze Szwecji państwo liberalne, nowoczesne. Gdzie ja wlazłem? Wracam się. Go, gość handluje łodziami chyba. W tysiąc dziewięćset piątym odłącza się również od Szwecji Norwegia. Kochani, myślę, że interesująca sprawa jest taka, że Szwecja, bo mówimy o wieku dwudziestym, zachowała neutralność zarówno podczas pierwszej wojny światowej, jak i drugiej, co uchroniło ją to od kosztów wojennych, no bo nie było żadnych zniszczeń. To również było korzystne bardzo, jeśli chodzi o ich gospodarkę.
Nartosanki i ciągnie ją pies. <laughs> Jaki motyw! Od lat trzydziestych w Szwecji rządzą głównie socjaldemokraci, a więc ich rządy przynoszą liczne reformy socjalne, a w latach pięćdziesiątych, siedemdziesiątych nastąpiła rozbudowa państwa opiekuńczego i teraz y, raczej ta opiekuńczość wychodzi im bokiem, ale o tym mówić nie mogę, bo jeszcze mi zablokują kanał. No i kochani, mamy wiek dwudziesty pierwszy i chyba najważniejszą rzeczą jest to, że Szwecja wstąpiła do NATO. Złożyła o to wniosek osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wiadomo z jakiego powodu, po prostu obawy przed Rosją. siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Szwecja zostaje oficjalnym trzydziestym drugim członkiem NATO. Kurde, moi drodzy, jesteśmy tak naprawdę na, nie wiem jak to nazwać, na przedmieściach tej wioski. Nawet jeszcze tam nie dotarliśmy, nie? A także ta informacja trzy przecinek osiem czy dziewięć kilometra, bo jakoś tak podali, no to no nie, to, to nieprawda. <laughs> Czyli powoli będę się wracał. Coś zjem sobie jeszcze po drodze i idę, bo już, kochani, mamy za dwadzieścia pierwszą, ze trzy godziny będę iść. Nie ma co się już oddalać, powolutku trzeba wracać. No kurde, trochę szkoda, nie? Ale nie wiedziałem, jak w praktyce będzie to szło, nie? Wiecie, inaczej jak człowiek se popatrzy na mapę, o niedaleko, to zdążę, a inaczej jak jest już w praktyce, bo po tym śniegu, no to spowalnia, nie? Fajnie, przyjemnie się chodzi, nie powiem. No i lecimy z powrotem. Wiecie co? Niby droga powrotna jest ta sama, ale to nie jest ta sama. Już to kiedyś zauważyłem. Nawet jeśli wracamy dokładnie tą samą trasą, to widzimy zupełnie ją, z tą drogę z innej perspektywy, bo przecież idąc w, do przodu nie obracamy się cały czas za siebie i nie oglądamy, co jest za plecami. I to sprawia, że gdy idziemy z powrotem, zauważamy zupełnie coś innego niż gdy szliśmy w tą mańkę, więc to nie do końca jest dobre stwierdzenie, że ta sama droga. Ta sama, ale nie do końca ta sama. Wow, wow i wow. Mm. Mm. Incredible. Wiecie co, moi drodzy? Odszczekuję to, co powiedziałem rano. Pogodę mam po prostu wyśmienitą. Jest zero stopni, śnieg się utrzymuje, klapy nie ma. Są fajne zimowe warunki i aura, ale ja nie marznę, nie? Idzie się naprawdę przyjemnie.
No, kochani, docieramy. Pękło prawie piętnaście kilometrów, nie przeczę, że się cieszę, że już tu jestem. piętnaście kilometrów, ale w takim terenie, wiecie, dystans nie jest wymierny, nie? Zależy z jakim kilogramem idziesz. Ja akurat plecak miałem lekki, nie? Bo większość rzeczy zostawiłem na domku. E, gdzie śpisz? Czy śpisz w domu, czy śpisz na zewnątrz? Czy jest minus w nocy, jak śpisz na zewnątrz, bo to wtedy też się nie wysypiasz. I tak dalej, i tak dalej, nie? Mam, kochani, fajną rzecz. Widzicie, to jest kasza gryczana z takim gulaszem grzybowym. Całkiem dobre, jest dobre. Kosztowało dwa i pół euro. Czym jest problem? To nie było kupywane w żadnym sklepie turystycznym, tylko w zwykłym spożywczym. Ale problem jest taki, że waży to dwieście pięćdziesiąt gram, więc sporo. Jak kupicie sobie takie w proszku w sklepach turystycznych, no to jest tych gram maksymalnie sto. A i jakościowo jest lepsze to jedzonko, podejrzewam. Znaczy no bardziej się człowiek naje, no ale kosztuje dziesięć euro, nie? Też zależy jaki sklep, no taka prawda. Na Łotwie tyle kosztuje, no. Na Łotwie mam problem z tym. W Holandii kupowałem za pięć sześć euro, nie? Takie, takie porcje. No ale dobra, i wziąłem to. I generalnie jest ok, ale jeśli właśnie przebywacie w jednym miejscu albo nie musicie targać bagaża yy, nie wiadomo ile kilometrów ze sobą, no to spoko rozwiązanie. Natomiast, natomiast na jakiś dłuższy szlak, no to nie. No bo co, cztery takie obiadki, no to już jest kilogram. Ja podejrzewam, że zjem dwa naraz takie, nie? Z moim apetytem. Generalnie fajnie, kochani, bo no wiedziałem, że będą te piecyki. No i tu zobaczcie, śnieg się gotuje. No generalnie, moi drodzy, myślę, że tutaj nie będzie tak ciepło z racji tego, że mamy większą przestrzeń do ogrzania. A i ten piecyk wydaje mi się nieco mniejszy. Nie mogę wrzucić większych kłód. No ale dobra. I do, do spania i tak będzie ok.